Z Wigilią zwykliśmy łączyć wspomnienia i obraz rodzinnego domu jako strażnika najpiękniejszych tradycji. Dzielenie się opłatkiem oraz śpiewanie kolęd wokół bogato ustrojonej choinki to symbole wzajemnej jedności, miłości i pokoju. Może dlatego z radością podejmujemy wszelki trud, aby w tym podniosłym dniu znaleźć się w gronie najbliższych osób. Zapraszamy do wysłuchania wiersza Emilii Waśniowskiej Wieczór wigilijny. To właśnie tego wieczoru, gdy mróz lśni jak gwiazda na dworze. Przy stołach są miejsca dla obcych, bo nikt być samotny nie może. To właśnie tego wieczoru, gdy wiatr zimny śniegiem dmucha, w serce złamane i smutne po cichu wstępuje otucha. To właśnie tego wieczoru zło ze wstydu umiera, widząc, jak silna i piękna jest miłość, gdy pięści rozwiera. To właśnie tego wieczoru od bardzo wielu wieków pod dachem tkliwej kolendy Bóg rodzi się w człowieku. Wigilię wtedy nawet ci nieobecni są wśród nas, osaczeni w naszą pamięć, wtopieni mocno w serce. Biały opłatek nas łączy, jedna i koi, bo dzień ten to święto chrześcijańskiej miłości. Złóżmy sobie więc i my życzenia wesołych świąt Bożego Narodzenia.